Hejo, hejo serduszka, robimy sobie króciutkie czytanko. Co możesz zrobić w swojej obecnej sytuacji? Co możesz zrobić w sytuacji, która obecnie Ciebie męczy, która na Ciebie wpływa negatywnie? Jak możesz z tej sytuacji wyjść? Jak możesz sobie z nią poradzić na ten moment? Jak możesz sobie poradzić ze swoją trudną sytuacją na ten moment? Jak możesz sobie poradzić z trudną sytuacją w tej chwili w Twoim życiu? Kochane serduszko, z tego co tutaj widzę, to w Twojej sytuacji jest przede wszystkim bardzo dużo ciężkości, bardzo dużo Twojego poczucia odpowiedzialności lub wielu sytuacji, które się na Ciebie nałożyły. I mam wrażenie, że niezależnie od tego, ile osób masz w otoczeniu, to Tobie jakby obrywa się trochę najciężej. Takie odnoszę wrażenie, jakby ten ciężar zdecydowanie spoczywał na Tobie, nie tylko dotyczący Ciebie samej czy samego, ale także sytuacji być może związanych z otoczeniem Twoim. Żeby sobie poradzić z tą obecną sytuacją, no to tutaj zdecydowanie trzeba by wprowadzić kilka modyfikacji. I ja zacznę przede wszystkim od tego, żeby nie zgrywać bohatera, bo to już nie jest czas, żeby walczyć ponad siły, żeby iść do przodu, bo wypada, żeby się nie poddawać. To jest czas, żeby odpuścić. Odpuścić wszelkie działanie, nie wchodzić w rolę takiego właśnie bohatera, ratownika, czy siebie, czy innych. To jest czas, żeby rzeczy działy się same sobą, żeby wszystko działo się w swoim tempie. Twoje wszelkie ingerencje będą działały jako blokada, bo z tego co widać, to Ty jesteś w braku. Dodatkowo pokazuje mi się tutaj, że Twoje otoczenie nie radzi Ci najlepiej. I tu jest takie wskazanie, żebyś zaufał czy zaufała samemu, samej sobie, żebyś na ten moment nie szukał, nie szukała doradców, ponieważ ludzie nawet jeśli nie chcą źle dla Ciebie, to zdecydowanie chcą dobrze dla siebie. I to może w różny sposób się przejawiać. Nawet rady z pozoru dobre, one będą z perspektywy tej osoby i one Ci nie pomogą. Także wszelkie rady, wszelkie sytuacje związane ze zwierzaniem się na ten moment ograniczyć i skupić swoją energię na efektywnym działaniu, ale działaniu związanym z Tobą samym, bez gonienia tych sytuacji. Raczej mam takie wrażenie, że Ty z poziomu działania powinieneś czy powinnaś zająć się sobą. Dodatkowo pokazuje mi się, że u Ciebie sposób myślenia może zostawiać troszkę do życzenia. Może być tak, że już jesteś nastawiony czy nastawiona dosyć negatywnie, dużo się zadziało w Twoim życiu i to zdecydowanie. I tutaj jest takie wskazanie, no zmień myślenie. Manifestuj pozytywne zakończenia, manifestuj pozytywne sytuacje i one będą działy się w Twoim życiu. Ale jeśli jesteś nastawiony czy nastawiona na sytuację, w której Zakładasz, że wszystko będzie źle, jesteś nastawiony czy nastawiona na nie, to te sytuacje w Twoim życiu będą się nasilały. Ta cała historia jest o Tobie i ona dotyczy tego, żebyś zaufał czy zaufała sobie, odpuścił czy odpuściła walki, które nie są Ci potrzebne i żebyś zaczął, zaczęła myśleć pozytywnie. Takie podejście dość szybko pozwoli Ci rozwiązać swoje problemy. Także zachęcam Cię do takiego działania w pełnej zgodzie ze sobą. Cudownego dnia, serduszko.